A, więc to ty jesteś tą morą, o której mówili mi moi generałowie.
Witajcie mory, ja jestem GROMCZAK i dzisiaj mam dla was krótki materiał o nowej, dużej modyfikacji do Gothica. Usiądźcie wygodnie, weźcie bucha bagiennego ziela i posłuchajcie. Gothic dwa New Balance to jedna z największych i najpopularniejszych modyfikacji właściwie z całej serii Gothic. Z tego też powodu budzi różne emocje. Każdy fan Gothica powinien przynajmniej raz tę modyfikację, no może niekoniecznie całą ograć, bo jest długa, ale chociaż przez jakiś czas wypróbować. Jedni ją pokochają, inni wręcz przeciwnie, dodaje wiele nowej zawartości i mechanik, które w jakimś stopniu przerabiają to, czym jest Gothic, ale też nie można powiedzieć, że to złe rozszerzenie. Oczywiście jest też wiele innych równie świetnych modów. Są Kroniki Myrtany, jest Dirty Swamp. Z tym, że New Balance ma jednak w sobie coś specjalnego, wyjątkowego, przez co wielu fanów i moderów Gothica jako wzorzec bierze sobie właśnie tenże mod. Jest on jednak rozszerzeniem do Gothica drugiego i zarówno pierwsza, jak i trzecia część nie mają takiego swojego odpowiednika wśród fanowskich rozszerzeń. Dotychczas do jedynki można było za coś takiego uznać Othello mod, choć to może trochę naciągane, a do trójki Total Rebalance z modpacka, niemniej żaden z nich nawet delikatnie do New Balance się nie zbliżył. I tak było do tej pory, ponieważ w listopadzie dwa tysiące dwudziestego piątego roku swoją premierę miał dawno zapowiedziany i długo wyczekiwany mod do Gothica pierwszego, Gothic Reworked, który ma być właśnie takim odpowiednikiem New Balance do jedynki. A jak to finalnie wyszło, to postaram się wam nieco przybliżyć. Gothic Reworked to modyfikacja do Gothica pierwszego, jeśli się nie mylę, polskiego twórcy o niku Rezu dziewięćdziesiąt trzy. Dodatek ma na celu rozwinąć grę, starając się zachować jej klimat, będą więc rozbudowane mechaniki, będą zmiany w balansie, nowe lokacje, nowe zadania, poprawki do gry i wiele, wiele więcej. Twórca mocno inspirował się wieloma znanymi modami, przede wszystkim fanowskim dodatkiem New Balance, jako że widać wiele rozwiązań i mechanik, które w N B są obecne. Zmienił też kilka aspektów gry na te z Gothica drugiego z dodatkiem Noc Kruka, na ten moment jednak jest to bardziej inspiracja niż upodobnienie do innych modów, niemniej twórca w przyszłości, z tego co wyczytałem, rozszerzy ilość zmian, doda nową zawartość fabularną, a także dopracuje to, co już zrobił, tworząc swego rodzaju taki lekki odpowiednik New Balance, tylko że do Gothica pierwszego. W obecnej wersji Reworked Rezu dziewięćdziesiąt trzy zdecydował się nie ingerować zbyt mocno w otoczkę fabularną, postawił więc na przejrzystość i płynność rozgrywki w duchu pierwowzoru, w związku z tym dostajemy masę różnych usprawnień gry czy nowych umiejętności, aczkolwiek trochę nowych zadań i N P C-ów także się już pojawiło. Co więc Gothic Reworked dodaje? Jak już wspomniałem, fabularnie mod nie ma zbyt dużej ingerencji w grę, przynajmniej w obecnej wersji, na podstawie której nagrywałem ten materiał. W większości są to zmiany zgodne z pierwotnymi założeniami twórców, otrzymamy więc trochę przywróconej, niedostępnej wcześniej zawartości lub stworzonej na nowo, bazując na dostępnych na ten temat informacjach z tego, czego studio Piranha Bytes nie zdążyło zrobić, a co chciało do gry dodać. Jest też trochę oczywiście twórczości własnej autora. Rezu dziewięćdziesiąt trzy starał się jednak wszystko tworzyć w miarę zgodnie z lore gry, przede wszystkim zostały Naprawione wszelkie nieścisłości fabularne i inne elementy, które nie do końca były dobrze wykonane przez Piranha Bytes oraz rozszerzone dobre, ale niedokończone ich pomysły. Przeniesiono też pojedyncze wydarzenia z poszczególnych rozdziałów na inne etapy rozgrywki. Jak mówiłem jednak, to wszystko jest wzorowane głównie dokumentacją pozostawioną przez twórców Gothica. Z różnych źródeł w internecie znalazłem informację, że w przyszłości Reworked wprowadzi więcej zmian w tym aspekcie, a czy to dobrze, czy źle, to wszystko zależy od tego, jakiej jakości ta dodana zawartość będzie. Na razie jest trochę nowych zadań i N P C-ów, przywrócono też możliwość zostania guru w obozie na bagnie. W kwestii postaci to pojawili się nowi członkowie obozów, jak i postacie niezależne, a co do zadań to przede wszystkim rozwinięta została przynależność frakcyjna. Ma być więcej zadań w ramach wybranej gildii i uważam, że to bardzo fajny pomysł, jako że fabularnie jako cień czy szkodnik od razu szliśmy na bagna. Nie było żadnych innych zadań pobocznych w ramach frakcji, poza oczywiście tymi związanymi z fabułą główną, tylko w obozie sekty, o ile dobrze pamiętam, mieliśmy jakieś małe zadanie związane z produkcją bagiennego ziela. W każdym razie nie za bardzo mogliśmy wczuć się w ścieżkę, którą obraliśmy, nawet po późniejszych awansach, czy to na strażnika, na maga albo na najemnika. Z pewnością taki zabieg pozytywnie wpłynie na immersję. Nowe zadania w poszczególnych rozdziałach mają skupiać się właśnie na tym, co w tym czasie się dzieje w kolonii karnej, także nie będzie takich zadań zupełnie niepasujących do aktualnych wydarzeń, gdzie w sytuacji, gdy musimy udać się na cmentarzysko orków, ważny dla gry moment i w ogóle, ale przy okazji Angar czy Cor Kalom zleca nam na przykład dowiedzieć się, kto w obozie sprzedaje bagienne ziele na lewo Siferowi. Rozumiecie, o co mi chodzi. Takie zadanie byłoby nawet okej dla członka Bractwa Śniącego, tylko po prostu nie w tym konkretnym momencie fabuły. Z ciekawostek jeszcze, to te nowe zadania pozwolą nam też odkryć to, czy Gomez wiedział, a jeśli chodzi o ich jakość, to są one jak najbardziej w porządku, wykonuje je się po prostu przyjemnie, od zwykłe questy poboczne, jakich wiele w Gothicu. Co myślę, że ważne, te nowe zadania mają pełny polski dubbing, aczkolwiek wygląda to tak, że część zadań została zapożyczona z innych części Gothica i sprytnie wklejona do jedynki z zachowaniem oryginalnych dialogów, inne to posklejane pojedyncze wypowiedzi z różnych dialogów w celu stworzenia jednej względnie spójnej całości, a pozostałe, w których nie dało się tych zabiegów wykorzystać, mają dubbing stworzony za pomocą sztucznej inteligencji. Tak czy inaczej uważam, że to i tak lepiej niż mieć nieme dialogi. Jeśli chodzi o grafikę, to ogólna oprawa wizualna pozostaje w klasycznej odsłonie. Mimo dodania nowych tekstur i modeli, zachowano standardowy klimat graficzny. Rzecz jasna wszystko jest w dużo lepszej jakości i rozdzielczości. Co jeszcze ciekawe, w wielu aspektach nie tylko tych graficznych widać inspirację Gothiciem trzecim. Wiele roślinek ma właśnie wygląd z trójki, na przykład roślina lecznicza. A czy da się jeszcze bardziej poprawić ten wygląd poprzez dodanie innych zewnętrznych modów? Nie sprawdzałem, aczkolwiek powinno się przynajmniej dać dodać trawę przy użyciu DirectXa jedenaście i odpowiednich pluginów. Sama w sobie mapa Górniczej Doliny została rozszerzona o kilka pomniejszych lokacji, Został dodany teren tak zwanej Starej Przełęczy, znajdujący się za starą kopalnią. Będziemy też mogli odwiedzić opuszczoną kopalnię, a także podziemne miasto orków, które teraz będzie nam służyło za podlokację prowadzącą do świątyni Śniącego. Znamy ten zabieg z wielu innych modów, od pierwszy z brzegu Gothic Amplified. Kilka klasycznych miejscówek również zostało przerobionych lub po prostu lekko poprawionych i z takich lokacji to między innymi przerobiona została górska forteca, do której udajemy się z Lesterem w poszukiwaniu kamienia ogniskującego oraz wieża Xardasa, do której dodano specjalny teleport zamiast wchodzić do niej po drabinie. Jest też parę easter eggów, o których już mówiłem, sporo zmian ma też związek z nowymi zadaniami i N P C-ami, a poza tym a to gdzieś znajdziemy wieżę widokową na Górniczą Dolinę, a to siedzibę jakiegoś alchemika, ale też gracz po prostu ma być bardziej nagradzany za klasyczną eksplorację. Warto więc będzie w starym stylu zaglądać za każdy kamień czy krzaczek, bo może znajdziemy coś nowego. Oczywiście w związku z tymi zmianami w niektórych lokacjach mogą też pojawić się nowi przeciwnicy. Jak niemal każda tego typu modyfikacja, Gothic Reworked dodaje również masę różnych przedmiotów. W zdecydowanej większości są to jednak rzeczy, które już doskonale znamy z różnych innych modów. Będą więc szpady, kostury, nowe miecze, topory, kusze, a nawet zaklęcia. Wzorem Gothica trzeciego będą też nowe potrawy i mikstury dodające nowe efekty specjalne i bonusy do statystyk. Te przedmioty będzie też można własnoręcznie tworzyć dzięki nowo dodanym mechanikom craftingu. Będziemy mogli zdobyć nowe lub niedostępne wcześniej pancerze, albo będziemy mogli ulepszyć standardowe zbroje. Jeśli chodzi o czary, to i tu będzie coś nowego. Oczywiście pamiętajcie, że mówiąc nowego, mam na myśli to, czego oryginalnie w grze nie było, bo dziś już rzadko kiedy mody dodają rzeczywiście coś autorskiego. Zazwyczaj są to elementy zapożyczone z innych modów i potem ewentualnie delikatnie przerabiane. Także magowie będą mieli szerszą gamę zaklęć, niektóre stare zostały też przerobione lub poprawione, na przykład będzie można mieć więcej przywołanych istot, runy będzie można też tworzyć samodzielnie, ale na troszeczkę innej zasadzie niż w dwójce, co dodatkowo fajne magowie będą posiadali swoje szkoły magii, magowie ognia będą korzystali z zaklęć powiązanych z Innosem, magowie wody z Adanosem, a góry, którym jak mówiłem będzie można teraz zostać, mają swoje unikalne czary. Z nowych przedmiotów skorzystają też fani gry pod bronie dystansowe. Miecz Uriziel, choć oczywiście będzie nam potrzebny, to jako łucznik nie będziemy już zmuszeni do nauki walki mieczem, żeby skutecznie pokonywać wrogów pod koniec gry. Uriziela będzie można odpowiednio teraz przerobić, abyśmy mogli wykorzystać jego zalety w walce dystansowej. Będą też nowe warianty strzał, które będzie można samodzielnie wytworzyć. Zresztą ogólnie w związku z rozszerzoną mechaniką craftingu będzie sporo nowych przepisów na różne przedmioty, a nie tylko na jedzenie. Modyfikacja dodaje też swój odpowiednik kamiennych tabliczek z Nocy Kruka. Będziemy mogli więc je zbierać w celu uzyskania różnych bonusów do statystyk. Oczywiście będzie to wymagało nauki konkretnej umiejętności. Ostatnim wartym wspomnienia przedmiotem jest możliwość posiadania ognika. W sumie to bardziej podchodzi pod mechanikę, ale to nieważne. W każdym razie ten ognik oprócz funkcji znanych z Nocy Kruka będzie także nam pomagał normalnie w walce. Ogólne jego działanie jest inspirowane modyfikacją New Balance.
Kolejnym z elementów Gothic Reworked są pewne zmiany w ogólnym rozwoju bezimiennego, co ma pozwolić na tworzenie różnych fajnych, zróżnicowanych buildów. Pojawiły się między innymi nowe umiejętności, jak i te oryginalne dostały kilka poprawek. Przede wszystkim wzorem Gothica trzeciego, jak i zresztą coraz większej ilości modów, za każdorazowy rozwój podstawowych atrybutów, takich jak siła czy zręczność, będziemy musieli zapłacić pewną sumkę rudy. Jest to jednak kwota stała wynosząca pięć bryłek rudy za każdy jeden wydany punkt nauki, no i oczywiście nauka innych umiejętności, które były darmowe wcześniej, także czasem może teraz coś tam kosztować. Ponadto został zmieniony koszt punktów nauki za poszczególne umiejętności, jak również każdy z atrybutów będzie miał podział na wartość podstawową i całkowitą. Podstawowa to ta wyuczona wyłącznie za punkty nauki, zaś całkowita to podstawa plus wszelkie bonusy zdobyte w inny sposób. Jeśli chodzi o zmiany w oryginalnych umiejętnościach, to teraz siła będzie wpływać na obrażenia wszystkich broni do walki w zwarciu, a nie tylko tych wymagających siły. Zręczność z kolei będzie odpowiadała wyłącznie za obrażenia broni dystansowych. W przypadku broni białej czy drzewcowej wymagającej zręczności, to po prostu te będą miały dodane nowe efekty typu jakaś szansa na cios krytyczny czy lepsze przebicie pancerza, natomiast obrażenia cały czas będą powiązane bezpośrednio z siłą. Co jeszcze, to nauka zręczności będzie teraz wpływać także na prawdopodobieństwo zadania ciosu krytycznego. Za każde pięć punktów zręczności ta szansa wzrośnie o jeden procent, jak i nie ma już podziału na dwa poziomy kradzieży kieszonkowej i otwierania zamków. Teraz, tak jak to było w dwójce, obu umiejętności uczymy się tylko raz i na szansę ich powodzenia wpływa poziom zręczności. Co do nowych umiejętności, to jak już wcześniej mówiłem, przywrócona została możliwość nauki kowalstwa i alchemii. Te będą działać jednak na troszeczkę innej zasadzie niż w dwójce, czyli nie uczymy się przepisów, tylko poznajemy je z różnych schematów, które możemy kupić czy znaleźć. Ogólny crafting będzie teraz też mocno związany z umiejętnościami łowieckimi, jako że jednym z głównych składników będą właśnie trofea z potworów. A z dodatkowych rzeczy to pojawiły się takie nowe umiejętności jak jubilerstwo, łuczarstwo, górnictwo czy tworzenie run. Nauczymy się też czegoś na wzór języka budowniczych, aby móc czytać wspomniane kamienne tablice, a także wprowadzono dwa nowe atrybuty: inteligencję oraz wytrzymałość. Inteligencja wpływa na efekty i siłę zaklęć, czary będą więc zadawały większe obrażenia, będzie też zwiększona szansa na wywołanie ich dodatkowych efektów, a wytrzymałość to nowa mechanika znana z wielu innych modów, z tym, że została lekko przerobiona. Jej działanie w pewnym sensie ma teraz przypominać to z Gothica trzeciego i te wszystkie nowe atrybuty będziemy rozwijali w ten sam sposób co siłę i zręczność. Gothic Reworked wprowadza szereg różnych pomniejszych poprawek do gry. Będą więc naprawione wszelkie błędy i bugi, są poprawione i płynniejsze animacje, mod oprócz zwykłej poprawy grafiki wprowadza też zmiany w źle umiejscowionych modelach drzew i tym podobnych rzeczach. Ogólnie takich zmian jest po prostu bardzo dużo. Co jeszcze, to usprawniona została walka. Uniki i bloki to teraz mechanika z Gothica drugiego, a przerwać animację ataku przeciwnika będzie można wyłącznie w sytuacji, gdy zadawane obrażenia będą większe niż wartość ochronna zapewniana przez pancerz. Działać to będzie rzecz jasna w obie strony, także nie będzie już się dało tak łatwo bagować przeciwników. Ostatnią zmianą jest jeszcze sposób walki bronią jednoręczną na najniższym poziomie. Oryginalnie Bezimienny trzyma taką broń oburącz. Teraz ten styl będzie zależny od używanej broni. W przypadku małego oręża typu nóż czy krótki miecz, sposób walki będzie taki jak w Gothicu drugim, natomiast w przypadku większych broni jednoręcznych będzie taki jak w oryginale. W Reworked nie mogło też zabraknąć nowych czy popularnych mechanik. Z takich znanych to przywrócone zostało działanie areny w starym obozie, wprowadzono też system obrażeń minimalnych, czyli nie będzie już sytuacji, w której nie będziemy w ogóle zadawali obrażeń przeciwnikom, czy oni nam. Gra nie będzie więc tak bardzo ograniczać możliwości eksploracji ze względu na słabą postać. Pojawiły się również znane z pluginów mechaniki, takie jak wolne celowanie, sprint oraz regeneracja zdrowia i many i co ważne, są one w pełni edytowalne z poziomu menu gry, gdzie mamy dodaną specjalną zakładkę o nazwie Reworked. Co więcej, wolne celowanie zostało jeszcze lekko dopracowane, dzięki czemu system i rozwój walki dystansowej jest troszeczkę podobny do tego z Gothica trzeciego, czyli im lepszy rozwój na przykład łuków, tym Bezimienny szybciej będzie naciągał cięciwę. Zmiana dotknęła też kradzieży kieszonkowej. Samo w sobie jej użycie działa tak samo jak w oryginale, natomiast efekty już będą trochę inne. No i pojawiły się w grze posągi Innosa i Beliara, przy których będzie można się modlić, aby otrzymać jakieś bonusy. Ich działanie jest inspirowane przede wszystkim Gothiciem drugim i modyfikacją New Balance. Jeśli chodzi o pozostałe nowości, to dodane zostały nowe efekty oprócz klasycznych obrażeń, bronie będą więc mogły wywołać efekt krwawienia, natomiast czary, w zależności od zaklęcia, będą miały różne dodatkowe działania, takie jak podpalenie czy zamrożenie. A co jeszcze? Runy teleportacji nie występują już jako oddzielne przedmioty, tylko będziemy mieli jedną łączoną. Aby odblokować możliwość teleportacji do danej lokacji, trzeba będzie posiadać w ekwipunku coś na wzór kamienia teleportacyjnego. Te zdobędziemy podczas rozgrywki, samych lokacji, do których będziemy mogli się przenieść, również jest więcej, a mechanika działa na tej zasadzie, że po użyciu runy pojawi się nam możliwość wyboru lokacji, do której możemy się przenieść. Z takich istotniejszych rzeczy to jeszcze wspomniana wcześniej mechanika wytrzymałości nie tylko wpływa na długość sprintu, ale też na zadawane obrażenia. Im więcej tej wytrzymałości mamy, tym mocniejsze ciosy zadajemy, przy czym siedemdziesiąt procent obrażeń będzie wynikać z siły lub zręczności, a pozostałe trzydzieści procent to właśnie ta wytrzymałość. Wszelkie zmiany i nowości, jakie wprowadza modyfikacja Reworked, powoduje, że ogólny poziom trudności i balans rozgrywki się zmienia. W kwestii balansu to ten przede wszystkim wpływa na ekonomię i siłę przeciwników. Zmieniony został przelicznik cen przy kupnie i sprzedaży, ponadto nie będzie się dało w pełni ograbić handlarzy z ich asortymentu, czy to przez pobicie, czy też przez kradzież kieszonkową. Co do zachowań i siły N P C ów i potworów, to ogólna sztuczna inteligencja w grze bazuje teraz na tej z Nocy Kruka, ale została jeszcze dodatkowo podrasowana przez autora moda. No i ze względu na ogólne nowości, statystyki wielu przedmiotów również uległy zmianie.
Z takich ciekawych rzeczy to jeszcze zmienił się loot, jaki możemy zdobyć w skrzyniach i z N P C-ów, także teraz u każdej postaci czy w kontenerze ten loot będzie losowo generowany, za każdym razem więc znajdziemy coś innego, ale będą też przedmioty ręcznie ustawione przez twórcę. Co do ogólnego poziomu trudności gry, to nie będzie podziału na łatwy, średni i trudny, poziom gry jest odgórnie ustalony i tak będzie trudniej, aczkolwiek gra ma wciąż pozostać w pełni przyjazna dla nowych graczy. Pojawi się jednak opcjonalny dodatkowy tryb udręki wzorowany modem New Balance dla osób szukających większych wyzwań. A skąd pobrać Reworked? Co jest potrzebne do jego instalacji i czy jest dostępny po polsku? Zaczynając od końca, to jak już mówiłem, cała zawartość, w tym również questy, są w pełni po polsku, a sam mod posiada polski dubbing, częściowo zrobiony przez sztuczną inteligencję, a częściowo z wykorzystaniem plików głosowych z innych części Gothica. Warto jednak wiedzieć, że ten dubbing A I jest opcjonalny, także jeśli przeszkadza wam takie wykonanie, to zawsze można zachować częściowo nieme dialogi. Modyfikacje pobierzecie między innymi ze stron Sefaris, Demodders, a także z warsztatu Steam. Wszystkie linki macie w opisie filmu. Co do wymagań, to do działania Gothic Reworked potrzebujemy oczywiście samej gry Gothic, aplikacji Union w najnowszej dostępnej wersji oraz pluginu G-Raw Input. Opcjonalne, aczkolwiek zalecane przez autora moda jest również wgranie pluginu DirectX jedenaście lub LegacyAlt Renderer. Co ważne, dodatek nie działa z wszystkimi popularnymi pluginami Gothica, także warto zapoznać się z jego opisem, gdzie wszystko będzie wyszczególnione. Krótko podsumowując, modyfikacja Gothic Reworked to bardzo ambitny i ciekawy projekt. Widać, że Rezu dziewięćdziesiąt trzy włożył w jego tworzenie dużo pracy i całe swoje serducho. Dodatek poprawia wiele mankamentów i balans jedynki, uzupełnia działanie gry znacznie bardziej dopracowanymi elementami dwójki, w nieznacznym stopniu rozbudowuje górniczą dolinę, dodaje sporo nowych mechanik i przedmiotów inspirowanych popularnymi modami i innymi częściami Gothica, rozszerza grę o nowe zadania poboczne, są nowi N P C, nowe potwory i lokacje, a wszystko to z poszanowaniem lore całej sagi. Nie odczuwamy, że ta nowa zawartość nie pasuje do gry, że jest tam wepchana na siłę, aby tylko było więcej i więcej, po prostu jest to zrobione z głową. Czy ten mod, jak wiele osób zresztą uważa, jest tym, czym powinien być remake? Moim zdaniem nie powinno się tych dwóch rzeczy ze sobą łączyć. Reworked to taka bardziej edycja rozszerzona albo wersja dwa zero, jak to na przykład mieliśmy z Cyberpunkiem dwa tysiące siedemdziesiąt siedem, gdzie gra i wiele jej mechanik działa teraz zupełnie inaczej niż przy premierze, a remake to Gothic zrobiony całkowicie od nowa. Od początku było wiadomo, że to będzie zupełnie inna gra, gdzie właściwie jedyne co się będzie zgadzało to świat i lore. O czym warto pamiętać i co myślę, że jest nie mniej ważne, Reworked posiada pełny polski dubbing, co prawda nie jest to aktorskie wykonanie, te głosy to kopie z zadań z innych części Gothica albo sklejki z różnych pojedynczych wypowiedzi, jest też trochę dubbingu A I, aczkolwiek ten jest opcjonalny, jakby to komuś przeszkadzało. W każdym razie w samej grze wypada to całkiem nieźle. Dodam jeszcze, że te opcjonalne głosy A I to nie oryginalne głosy z Gothica pierwszego, także postacie, w szczególności Bezimienny, będą miały troszeczkę inny wydźwięk.
Czy nie znalazłoby się coś jeszcze?
Nie, chociaż jest pewna sprawa, w której mógłbyś mi pomóc. Kilka dni temu, kiedy siedziałem w knajpie Bolo, ktoś ukradł mi parę cennych rzeczy z mojej chaty.
Oczywiście Gothic Reworked, jak każdy mod, ma też swoje wady. O mankamentach dubbingu przed chwilą powiedziałem, z innych wad, o których warto wspomnieć, to nie wszystko może jeszcze w pełni działać. Mogą pojawiać się różne bugi czy inne przeszkody. U mnie na przykład czasem w pobliżu punktów teleportacyjnych postać do połowy wpadała w tekstury podłoża. Pamiętajmy jednak, że mod dopiero co wyszedł i to normalne, twórca z pewnością cały czas go dopracowuje i będą pojawiały się kolejne poprawki przy jego aktualizacjach. Oczywiście te nowe zadania czy inne zmiany można oceniać w sumie i na plus, i na minus, także tak naprawdę to wszystko kwestia indywidualna, zależy czego oczekujecie od danej modyfikacji. Jeżeli więc chodzi o mnie, to jak najbardziej uważam, że modyfikacja Gothic Reworked jest zdecydowanie warta ogrania. Już teraz dodaję mnóstwo bardzo fajnej wrzuconej do gry nowej zawartości, a jak się okazuje, to nie koniec, bo autor planuje w przyszłości jeszcze bardziej ją rozbudować. Czy będzie jeszcze lepiej, to się rzecz jasna okaże, ale teraz jest już bardzo dobrze. Z pewnością mod nie każdemu finalnie przypadnie do gustu, zwłaszcza że jest w nim bardzo dużo inspiracji dodatkiem New Balance, który mocno dzieli fanów Gothica, także aby go realnie ocenić, trzeba tak naprawdę samemu go wypróbować, do czego zdecydowanie zachęcam. Zawsze to jakaś fajna odmiana od tego, co dobrze znamy, a i kolejna okazja do powrotu do Górniczej Doliny. Ogromny szacunek dla Rezu dziewięćdziesiąt trzy za zrobienie i udostępnienie modyfikacji Gothic Reworked. Wszelkie prawa autorskie do moda należą do jego twórcy. Dajcie znać, mory, czy już ograliście Gothic Reworked, co o nim sądzicie, jakie macie wrażenia z rozgrywki, czy to będzie pełnoprawny odpowiednik New Balance do jedynki i jak waszym zdaniem mod wypada na tle innych, czy tego powstającego remake'u. Czekam na wasze opinie i komentarze. Jak zawsze na koniec będzie mi bardzo miło, jak ocenicie ten materiał, zostawiając pod filmem łapkę w górę, jak wam się podobało, lub w dół, jeśli nie. Zachęcam też do subskrybowania mojego kanału, jak jeszcze tego nie robicie, a podobają wam się tego typu materiały z Gothica i chcecie ich zobaczyć więcej. Pięknie dziękuję za każdą waszą aktywność, mory, a ja będę się już teraz z wami żegnał. Trzymajcie się ciepło i do usłyszenia za tydzień. Cześć!
Jesteś wielkim wojownikiem i zasługujesz na szacunek.